Pora na trzecią część przeglądu mojej kolekcji, a to zaczniemy od pozostałych Beast Warsów. Część pokazywałem wam przy okazji mojego pierwszego filmu, gdzie mogliście je zobaczyć w gablotach, to natomiast mam inne modele, które w gablotach się już nie mieściły. I na początek kolejny Transmetal dwa Cheetor, mam trzy sztuki, więc to jest jedna z nich. Obok Airazor jest również Tigatron, to jest oryginalny mod Cheetora. Tam z tyłu możecie zobaczyć między innymi Magnabossa i Triperdacusa, czyli pierwsze dwa kombinery, które wyszły w ramach Beast Wars. Mamy też kilka Transmetali, mamy między innymi przemalowanego Transmetal Megatrona, mamy kilka też ciekawszych modeli, takich jak Sonar, takich jak Rhinox w kolorach Fox Kids. Tu mam drugą wersję Tigatrona, jest Optimus Minor, figurka uważana za jedną z najgorszych w linii. Mam kolejny repaint, tym razem Transmetal Rhinoxa. Tam możecie zobaczyć Waspinatora w kolorach Fox Kids, też taka linia troszkę mniejsza. Mamy z Beast Machines Megatrona, nie jestem szczególnym fanem, ale obok niego jest Transmetal Megatron, którego już z kolei lubię. I jeszcze jeden ten Cheetor, czyli jak już mówiłem, trzeci egzemplarz. Tu mamy Bultoro, mamy z Beast Machines Optimusa Primala, tu mamy kolejnego Rhinoxa, tym razem wersja z Armady, tam z tyłu Transquito, również bardzo ciekawy model, jeden z dziwniejszych w historii marki. Jeżeli wejdziecie starsze figurki, to tutaj mamy oryginalnego Rat Trapa, a obok niego Telemoka Megatrona, również bardzo rzadki model, rzadko spotykany. Dwie sztuki Quick Strike'a, myślę, że jedną z nich przemaluję. I oryginalny Tarantulas. A tam z tyłu macie jeszcze oryginalnego Rhinoxa i macie między innymi Transmetal Airazor i Gigatrona. Jeżeli jesteście fanami Transformers Robots in Disguise oryginalnego, no to pewnie już poznajecie tę postać. A obok Ultra Megatron i na jego ramieniu, na jego głowie, sobie ciężko powiedzieć dokładnie, siedzi Pterosaur. Ciekawostka kolejna, Scorponok, też dosyć rzadko spotykana figurka, która mi się trafiła. Mam też z Energonu Króloka, który teoretycznie nie pasuje do tej linii, natomiast myślę, że jest na tyle podobny, że działa. A ponieważ mój Pterosaur był wybrakowany, zastąpiłem go wersją z klasyki, on chyba w ramach Armady był wydany. Będę musiał kiedyś go przemalować na oryginalne kolory, co na pewno się wydarzy. Tak więc jak widzicie, mam tu jeszcze sporo, sporo innych Beast Warsów, których nie pokazałem wam wcześniej. No, Ramulus, kolejna ciekawostka. Bardzo śmieszny model. Lubię Transmetale dwójki właśnie za to niesymetryczne, za to jak wyglądają. Więc jak widzicie, kolejna, kolejna konkretna grupa figurek. I to tak naprawdę są wszystkie Beast Warsy już, jakie posiadam, w połączeniu z tymi, które pokazałem wam w pierwszym filmie. A teraz przejdziemy do czegoś trochę nowszego i czegoś, co możecie już bardziej znać z półek sklepowych.
Kolejna ciekawostka, jaką Wam zaprezentuję. Największy Transformer w mojej kolekcji to jest Fortress Maximus Tytan i model, który jest Headmasterem podwójnym, więc tutaj dostaję dodatkowe punkty. Mam oprócz tego kilku maluchów, których powpinałem na nim w różnych miejscach, żeby jeszcze bardziej pokazać jego skalę. Tutaj jest K B B M P dziesięć. Fajna ciekawostka, jeżeli szukacie czegoś troszkę mniejszego niż oryginalny, natomiast wciąż podobnie zbliżony. Chociaż myślę, że w tym momencie, kiedy mamy Earthrise'a, to jest on znacznie ciekawszą i bardziej dostępną propozycją, którą możecie wziąć. Jeżeli lubicie filmówki, to kolejne jest Studio Series i pozostałości z Last Knighta. I tutaj mamy między innymi oryginalnego Bumblebee ze Studio Series. E, mamy tam Dinoboty, jak spojrzycie sobie. Jest Grimlock, tylko nie pamiętam, jak się nazywał ten kolejny. E, mamy Dreadów, to jest chyba jeden, drugi jest na drugiej półce, jest Stinger, więc kolejna ciekawostka. No i Blackout, bardzo, bardzo dobra figurka. Tam z tyłu w tle mam prezent, który dostałem ze Stanów, e, czyli pocztówkę z głosem Petera Cullena. Pokazywałem ją w jednym z filmów, więc jeżeli Was temat interesuje, to do niego odsyłam. Dobra, pora na kolejne Studio Series. I tu pojawiają się między innymi moje customy. Macie Jazza, czyli ostatni custom, który pokazywałem z mini Studio Series. Obok mamy mojego Soundwave'a. Dalej znajduje się Lockdown. Kolejny z Dreadów. Tam w tle Ratchet i Starscream. No i mój Optimus Prime, który jest podpisany na plecach przez Johna Baileya, który był gościem na Pyrkonie i też był gościem naszego stoiska na Maniakach. I oprócz tego dwa Scorponoki. Więc macie wersję zarówno ze Studio Series, jak i wersję Legends oryginalną. I to są wszystkie Studio Series, które w tym momencie posiadam. Natomiast nie są to jeszcze wszystkie figurki, które Wam dzisiaj pokażę. Ostatnia grupa figurek, którą chcę zaprezentować, to modele Siege, ale zanim do nich przejdziemy, jeszcze mój Hot Toys Optimus Prime. Jego, podobnie zresztą jak Fortress Maximusa, mogliście już widzieć na recenzjach. Bardzo ciekawa figurka, coś nietypowego jak na Transformery, więc myślę, że nie każdemu fanowi przypadnie do gustu, ale nie zmienia faktu, że no jest to dosyć duża i interesująca figurka, która ma też między innymi otwieraną klatę, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć matrycę, to również ją posiada. Otworzę na chwilkę. Niestety nie mam baterii, ale możecie zobaczyć sobie, że śmiga. Najzabawniejsze w nim jest to, że ponieważ wygląda na zakurzonego, to niezależnie od tego, ile byście go nie sprzątali, to i tak będzie wyglądał w sumie tak samo. Pod spodem mamy natomiast już modele z Siege i z Earthrise. I tutaj na początek jeden z bohaterów moich ostatnich recenzji, czyli Earthrise Optimus Prime. Bardzo, bardzo dobra figurka, naprawdę ją szczerze polecam. Myślę, że jesteście fanami Transformers, to nie będziecie nim zawiedzeni. Obok niego wersja Siege, która również uważam, że jest świetna i bardzo ładnie się starzeje. Myślę, że z perspektywy czasu będzie to jeden z bardziej poszukiwanych modeli, chociaż pewnie Earthrise trochę go wyprzedzi. Mamy dwa składaki, czyli między innymi Koga i yy, Six Gun, jeśli dobrze pamiętam.
Tutaj macie, dozbroimy dodatkowo w te maluszki, które są też naszymi target masterami. Tak więc cieszę się, że taki zestaw udało mi się zrobić. Tam jeszcze Chromie, ona, ona jest z tego co pamiętam jeszcze chyba z klasyki. Jest Ironhide, no i jest Megatron. Tak więc możemy znaleźć kilka fajnych modeli. Tam z tyłu jeszcze przyczepa od Optimusa. Z przodu mam Sideswipe'a, w tym momencie w trybie pojazdu. I szczerze mówiąc, nie wiem, czego bardziej nawet nie lubię w tym trybie. Mamy jeszcze Hounda z kolejnymi maluchami. Obok Skytread i kolejne modele Siege, czyli Prowl. Znów jeden z moich ulubionych moldów tak naprawdę, jeżeli chodzi o tę linię. Kolejne dwa maluszki. Tutaj Soundwave, który jest uzbrojony w gitarę z mojego Animate Soundwave'a wraz z kasetkami. Co ciekawe, ta wersja posiada też upgrade'y od Torasa. E, między innymi widzicie te zaślepki w przedramionach, e, między innymi z tyłu w nogach zaślepki i również te przesuwacze przy ramionach, które pozwalają zmienić go w tryb kaseciaka. Bardzo dobrą robotę teraz odwalił z, z tymi upgrade'ami, więc jeżeli jesteście zainteresowani podrasowaniem swoich modeli, no to Was zapraszam na Toras Workshop, jego fanpage na Facebooku, gdzie możecie między innymi te dodatki nabyć. No i kolejny większy model, kolejny tytan, czyli Trypticon. Trypticon również bardzo fajna figurka, chociaż jak na mój gust, no nieco za mała. Wolałbym, żeby Trypticon był trochę większy, ale myślę, że i tak jest to bardzo fajny model i bardzo ładnie się prezentuje. Zwłaszcza, że nie spodziewałem się, żebyśmy dostali coś ciekawszego w najbliższym czasie. Ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, jest głowa Unicrona, którą mogliście już widzieć wcześniej na moim kanale. To jest tak naprawdę hełm wykonany z pianki Ewa, nad którym pracowałem jakiś czas temu. Kiedyś pewnie się doczeka kolejnych elementów, natomiast na razie mam sam hełm. Jak widzicie, duży. I da się go faktycznie założyć. Więc to też taka ciekawostka, jeżeli chcecie zobaczyć coś trochę innego, też jest unikatowe. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego kolejnego odcinka. A, to jeszcze moja lampa lewowa. Lampa lewowa zawsze spoko. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W kolejnym pokażę Wam już ostatnie nabytki w mojej kolekcji, których nie pokazałem Wam jeszcze wcześniej, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć w całości, no to tym kolejnym filmem dopnę tę serię. A ostawiam Was z Hot Toys Optimusem, bo to znów jeden z bardziej unikatowych i imponujących modeli w mojej kolekcji. Jeśli Wam się podobało, to komentujcie, macie pytania, to pytajcie. Jak chcecie zasubskrybować kanał, to też będzie mi miło. Też bardzo doceniam Wasze łapki w górę, komentarze, tak więc zapraszam Was do komentowania. A jak chcecie wiedzieć, co się dzieje na bieżąco, to wpadajcie też na maniacy figurek kropka p l. Dziękuję za oglądanie i jak zawsze do zobaczenia.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to GladkY's YouTube channel and visit maniaci figurek dot P L. Till all are one. Autobots transform and roll out!